Dzień dobry, sto osiemdziesiąt stopni, sto osiemdziesiąt filmików, co najmniej trzynaście minut codziennie. A dzisiaj postaram się pokazać, jak łatwo jest stworzyć sobie kartę postaci, taką mniej więcej jaką ja stworzyłem podczas dwóch filmików, ale jeszcze lepszą, i pokażę funkcjonalność serwisu, który ja polecam swoim graczom. Serwis nazywa się D and D Beyond. Informacja, że nie jestem w jakikolwiek sposób sponsorowany przez D and D Beyond, po prostu uważam, że jest to świetna pomoc dla nowych graczy, świetna pomoc przy graniu online i też świetna pomoc przy organizowaniu grania tymi bardziej skomplikowanymi klasami. Więc, więc zacznijmy. Więc tak wygląda mniej więcej strona D and D Beyond. Można się na nią zalogować albo tworząc konto na Twitchu, jeżeli jeszcze nie macie, albo użyć tego waszego konta na Twitchu, albo Google'a. Jest to bardzo łatwe. Ja tutaj mam kolekcję kilku, kilku postaci wcześniej już stworzonych, ale my będziemy tworzyć nową, żeby pokazać mniej więcej, jak to wygląda. Ile mi zajęło tworzenie postaci i wypełnienie w sposób niekompletny, widzieliście na dwóch poprzednich filmikach, więc wybieramy standard. Tam jeszcze można było wybrać tworzenie przy pomocy przy pomocy podpowiedzi, ale tu nie musimy nic, nic zmieniać. Po prostu, po prostu idziemy dalej. I pamiętam, że wybrałem Dragonborna, więc wybieramy. Tutaj nam pyta o kolor Dragonborna. Ja wybieram czarny. Tego nie zaznaczyłem ostatnio na karcie, o tym zapomniałem. Wybieramy barbarzyńcę. Tutaj pamiętam, co ja wybrałem. Wybrałem chyba Intimidation, czyli zastraszanie. I wybrałem również percepcję, żeby być bardziej spostrzegawczym. I idziemy dalej. Tu wybieramy manualny. I tu wpisujemy te wartości, które, które wylosowaliśmy. I jeszcze bez bonusów. Te bonusy dodają się, e, dodają się same. Tutaj tak. Um, I to już wszystko. Teraz background wybieramy. Ja mówiłem, że wybiorę sobie Folk Hero. I tu przy Folk Hero wybierzemy sobie o, takie stolarskie narzędzia. I to dodaje nam proficiency automatycznie do Animal Handling i Survival. I teraz wybieramy Equipment. Wybieramy tu dwa małe toporki. Wybieramy zestaw jeszcze o, rzeźbiarski. Dodajemy i co bardzo ważne w tym momencie, musimy otworzyć inventory i wszędzie tam, gdzie jest dodaj albo ubierz, wszędzie ponaciskać, żeby mieć pewność, że wszystko mamy założone na siebie. I w tym momencie mamy już kartę gotową. Jeżeli chcemy jeszcze coś zrobić, to możemy na przykład, karta się zaraz załaduje. Możemy jeszcze, pamiętam, że ja dałem sobie lepszą zbroję, więc zrobimy sobie equipment, zrobimy sobie manage equipment i znajdziemy sobie, gdzie jest armor i tu weźmiemy, to był scale mail, dodamy, to wejdziemy w inventory i założymy ten scale mail i podskoczy nam do piętnastu, tak jak mówiłem. W tym momencie karta jest gotowa. Hit point, hit pointy trzynaście. Ta karta jest identyczna jak, jak to, co, co mam, co mam na tej karcie tutaj wraz z tymi wylosowanymi statystykami. Jest identyczna, ale, ale jest lepsza z kilku powodów. Po pierwsze, wszystko tu jest. Jeżeli, jeżeli będziecie mieli możliwość na przykład sprawdzenia czegoś, to klikacie i opis tego wyskakuje Wam z boku, czyli to jest, to, to jest ta furia, o której mówiłem, którą ma barbarzyńca, czyli dwa razy na, na dobę. Może, może użyć swojej furii, oprócz tego jeszcze może raz na dobę użyć swojego zionięcia i to wszystko jest opisane w momencie, w którym klikniemy, jest do, to dokładnie opisane. Przy klasach magicznych każde zaklęcie jest opisane w ten sposób. Ale nowością, którą wprowadziło D and D Beyond, przede wszystkim użyteczne dla graczy, którzy, e, którzy są którzy są, grają zdalnie, to w tym momencie nie trzeba już praktycznie mieć kości, bo D and D Beyond powoduje, że na przykład nasz barbarzyńca chce zaatakować przeciwnika z swoim toporem i w, w tym momencie na ekranie rzuca za nas, rzuca za nas nasz wynik, czyli piętnaście plus sześć z siły i z proficiency, wynik jest dwadzieścia jeden, więc raczej trafia. I teraz rzucamy na obrażenia kością D dwanaście. O, słabo, więc w sumie wszystkiego pięć. Tak to wygląda. I tak jest ze wszystkim innym, czyli jeżeli, jeżeli chcemy rzucić na skradanie się, ponieważ skradamy się, tu jest disadvantage, ponieważ ta zbroja, którą mamy na sobie, jest dosyć głośna, więc rzucamy jedną kością i wychodzi siedem. Więc nie wiem, dlaczego tylko raz rzuciło. No tak, siedem, więc siedem zostaje, ponieważ jest disadvantage, tego, tego nie wprowadzili. Natomiast tak jest ze wszystkim. Rzucamy na inicjatywę i w tym momencie oto jest nasza inicjatywa, czyli pięć plus jeden będzie sześć. I to wszystko jest pokazane tutaj, więc tak naprawdę nie trzeba, nie trzeba nic więcej. I to tyle, jeżeli chodzi o tworzenie postaci. To jest dosyć łatwe. Wszystko jest świetnie opisane. Ta karta jest potem do użycia. Oczywiście można jej używać na komputerze i można jej używać na, na P C, natomiast bardzo fajnie wygląda na urządzeniach przenośnych, w, na tabletach, na, na telefonach. Trochę mniej, dlatego że ten ekran jest trochę mniejszy, ale w dalszym ciągu jest to bardzo użyteczne i ze swojej strony, ze swojej strony polecam. Jak wygląda na przykład dostajemy obrażenia? Dostajemy sześć punktów obrażeń, o, i odlicza nam automatycznie. Co jeszcze? Dobrze, więc dostaliśmy jeszcze siedem punktów obrażeń. Zobaczymy, co się teraz stanie. Ok, i teraz już nam od razu mówi, że mamy, mamy do rzucania E, mamy do rzucania Death Saving Throws i teraz próbujemy rzucać Death Saving Throw. Ciekawe, czy rzuci za nas. Czy po prostu musimy rzucić tak.
Oj, o, to było emocjonujące. Dobra, i w tym momencie zaznaczamy pierwszy sukces i on się nam tu odnotowuje. Um, tak to mniej więcej wygląda. Jest to bardzo fajne, użyteczne narzędzie. Oczywiście, jak każde płatne narzędzie tego typu, jest tutaj wiele rzeczy, które fajnie by było, żeby były wprowadzone, natomiast co nie jest dostępny cały content. Mogę spokojnie sobie prawie każdą postać na pierwszym poziomie stworzyć. Natomiast za paywallem ukrytych, ukrytego jest sporo contentu. I na przykład jeżeli chcielibyśmy jakąś podklasę, bądź też rasę, której nie ma, bądź też coś bardziej egzotycznego, to wszystko można kupić osobno, bądź też kupić całą książkę w wersji, w wersji cyfrowej. Ja do tej pory kupiłem cztery różne komponenty, czyli rasy albo podklasy, które były mi potrzebne. Za każdą z nich płaci się dwa dolary, więc wydałem w sumie osiem dolarów na wszystko. Uważam, że to nie jest jakaś, jakaś tragedia przez te, przez te dwa lata, więc jeszcze raz polecam. Spróbujcie sami. Jeżeli chodzi o granie na Discordzie na przykład, jeżeli ktoś gra zdalnie, to jest możliwość integracji D and D Beyond z Discordem przez bota, który nazywa się Avre. I w tym momencie te wszystkie rzuty mogą odbywać się również w czacie Discorda, co jest też bardzo, bardzo użyteczne i wszystkie bonusy są doliczane tak jak przy, tak jak przy tutaj, tak jak pokazałem na karcie, tak jak przy programie. Jeszcze raz polecam, uważam, że dla kogoś, kto gra pierwszy raz, jest to wręcz konieczne, żeby, żeby to zrobić. Oczywiście fajnie jest rozumieć, skąd biorą się wszystkie rzeczy i dlaczego akurat coś dolicza się tu, a nie tu. E, można o tym poczytać i można się dowiedzieć, ale jeżeli jesteście graczem, który gra pierwszy raz, chce po prostu zobaczyć, o co chodzi, e, to polecam stworzenie sobie karty tutaj. E, tak jak powiedziałem, większość klas i ras z podręcznika można sobie stworzyć na pierwszym levelu tylko po to, żeby zagrać, tylko po to, żeby wziąć udział w, w przygodzie. A potem można już kombinować, potem można już próbować na przykład innych programów. Roll dwadzieścia, który jest jednym z bardziej popularnych serwisów do grania online, również ma taką możliwość, żeby żeby właśnie rzucać online, żeby wprowadzać tam swoją całą kartę postaci i te wszystkie rzuty i te wszystkie statystyki są wliczone przez są wliczone i doliczane i kalkulowane w, w tle. Więc cóż, dziękuję bardzo i to było na tyle, to chciałem pokazać. Zobaczymy, czy, czy uda mi się technicznie szybko złożyć ten <laughs> filmik na tyle, żeby wrzucić go jeszcze dzisiaj. Eee, dlatego, że od wczoraj zacząłem przygotowywać podcast e, i chciałem to zrobić wczoraj, ale niestety komputer był cały czas zajęty. Ciężko pracował. Render filmiku z podcastem trwał dwadzieścia godzin, dlatego że było tam również wideo, co jest nowością, jeżeli chodzi o podcast, który polecam, trzysta sześćdziesiąt stopni, cotygodniowy podcast na tematy wszelakie. Dziękuję, do zobaczenia. Na razie, do jutra.